Biblioteka Białego Człowieka. Od Salomona do Owidiusza. Sztuka miłości. Nikt nie wie, jak zamierzał poradzić sobie Pan Bóg z prokreacją w raju, gdyby Adam i Ewa nie spróbowali fizycznych rozkoszy. Może rozmnażalibyśmy się przez podział albo począszkowanie. Jednak skutkiem ubocznym wygnania pierwszych rodziców stało się pojawienie miłości zmysłowej, bez której nie sposób wyobrazić sobie całej światowej literatury. Wprawdzie starożytni Żydzi podchodzili do erotyki z najwyższą podejrzliwością, to jednak właśnie w Biblii znajdziemy jeden z najpiękniejszych przykładów liryki miłosnej, Salomonową Pieśń nad pieśniami. Śpiewa oblubienica. Niech mnie ucałuje pocałunkami swych ust, bo miłość Twa przedniejsza od wina, woń Twych pachnideł słodka, olejek rozlany imię Twe. Dlatego miłują Cię dziewczęta. Pociągnij mnie za sobą, pobiegnijmy, wprowadź mnie, królu, w Twe komnaty. Cieszyć się będziemy i weselić Tobą i sławić Twą miłość nad wino. Wybaczcie Państwo, ale żadni oficjalni interpretatorzy nie przekonają mnie, że to tylko metafora, a nie opis miłosnych ignaszek. Zresztą posłuchajmy dalej, kiedy zakochany król odpowiada oblubienicy. O jak piękna jesteś, przyjaciółko moja, jakże piękna. Piersi twe jak dwoje bliźniąt, gazeli, e, co pasą się pośród lilii. Miodem najświeższym ociekają wargi twe, oblubienicą. Miód i mleko pod twoim językiem, a zapach twoich szat jak woń Libanu. No, pozostaje tylko zazdrościć mu kunsztu i uczyć się od niego. Oczywiście w starożytnej Grecji, rozkochanej w nagości, kulcie ciała i miłości fizycznej, lirycznych poetów nie brakowało. Przykładów erotyki stosowanej obficie dostarczali sami bogowie olimpijscy. Jeden Zeus bez trudu zakasowałby wszystkich Kasanowów, Augustów Mocnych czy Karolów Stuartów razem. A przecież ci ludzie w czasach nowożytnych wspaniale ubogacali błękitną krwią ówczesne społeczeństwa. Inna sprawa, że bogowie byli bardziej rozpłodowymi ogierami niż czułymi kochankami. Choć Zeus, na tyle na ile pozwalała mu małżonka Hera, starał się dbać o swe potomstwo, nawet jeśli matka Semele, rodzicielka Dionizosa, spłonęła od boskiego żaru.
Poeci bywali subtelniejsi, a było ich wielu, że wymienię kulawego śpiewaka Tyrtajosa, aż dziwne, że się uchował w Sparcie, która nie tolerowała niepełnosprawnych. Archilocha z e, zawodu najemnika, czy cenionego wielce Pindara, mistrza pieśni chóralnych wykonywanych przy dźwiękach aulusów i kitar. Szczególne miejsce w tym gronie odgrywa poetessa Safona, która na Lesbos prowadziła szkołę dla dziewcząt, które później jednak wydawano za mąż. Czy była trybadą? Znawcy szukają potwierdzenia w jej wierszach. Wydaje mi się dorównywać bogom mężczyzna, który siedzi naprzeciwko ciebie i chłonie z bliska, urzeczony, słodkie te słowa, słuchając śmiechu, co budzi pragnienie. I moje serce w piersi on też dziś spłoszył, bo ledwie spojrzę na ciebie, nie umiem dobyć już głosu. Język mi się łamie, delikatny ogień pod skórą ciało me nagle przebiega, w oczach mrok, widzieć przestaje zupełnie, w uszach mi szumi, pot mnie oblewa, dreszcz przejmuje całą. Robię się bardziej zielona od trawy i sama sobie bliską śmierci już się wydaje. Mimo jednoznacznej opinii, jaka otaczała Safonę i jej młode towarzyszki, to z powodu uczucia do mężczyzny, młodego żeglarza Faona, poetka popełniła samobójstwo, skacząc do morza. No bardzo dziwny krok, jak na jej orientację. Skądinąd homoseksualizm w Grecji klasycznej uchodził za przejściową i uleczalną chorobę wieku dojrzewania. Erotyczny związek Efeba z pedagogiem był czymś naturalnym, emocjonalnie korzystnym elementem edukacji, z której się oczywiście wyrastało. Związku ludzi dorosłych starożytna Grecja nie tolerowała. Oczywiście liryka grecka ma wiele barw, smaków i twarzy, posiada też swoją formę frywolną w postaci anakreontyków. Kiedy z róż splatałem wieniec, zobaczyłem w nich Erosa, za skrzydełka go chwyciłem, zanurzyłem w moim winie i wypiłem napój duszkiem. Otąd mnie ten figlarz w sercu skrzydełkami wiecznie drażni. A jakże współcześnie brzmi sentencja z tego samego zbioru? Ciężko nie kochać. Kochać też ciężko. Najciężej jednak kochać daremnie.
Starożytni Rzymianie byli trochę mniej poetyczni od Greków, to też trudno doszukiwać się w ich wczesnej literaturze podobnych subtelności. Oczywiście życie erotyczne kwitło, zwłaszcza gdy z czasem dawne cnoty rzymskie zostały wyparte przez obyczaje znacznie mniej surowe. Sprzyjał im zdecydowanie inny niż na wschodzie status kobiety. W Rzymie jest ona istotą wolną, często niezależną. Może występować w charakterze osoby prawnej i dysponować swoim majątkiem, a także korzystać z prawa do rozwodu, który w tamtych czasach bywał równie łatwy jak zawarcie małżeństwa, które, jak wiadomo, polegało na złożeniu przysięgi. Ubi tu Gaius, ibi ego Kaja. Gdzie ty, Gajuszu, tam ja, Gaja. Ładne i proste. Wiadomo też, że w coraz powszechniejszym użyciu bywała aborcja, która z czasem przyczyniła się do depopulacji Rzymu. Oczywiście nie podobało się to moralistom, do których należał Oktawian August, ale wiele nie mógł zrobić. Zwłaszcza że za jego następców coraz szybciej ryba psuła się od głowy. Poza literaturą o obyczajowości rzymskiej doskonale świadczą napisy i rysunki w latrynach i ówczesnych lupanarach zachowane w Pompejach dzięki wybuchowi Wezuwiusza. Z podobnymi obsceniami mogłem się spotkać w uniwersyteckich toaletach mej młodości, gdzie najprzyzwoitsza inskrypcja głosiła: tu się wyrabia ser dla Z S S R. Oczywiście autora tej poezji nigdy nie zidentyfikowano. Owidiusz miał gorzej od anonimów ówczesnych. Uprawiał swoją twórczość jawnie, przekonany, że status artysty pozwala mu na więcej niż innym śmiertelnikom. Jako pierwszy rozwijał poezję skierowaną do jednej osoby, wyidealizowanej Koryny, co do której zresztą nie ma pewności, czy w ogóle istniała. Stworzył też, korzystając z mecenatu władzy, Metamorfozy, czy jak to woli przemiany, zbiór dwustu pięćdziesięciu najsłynniejszych mitów zebranych w piętnastu księgach. Zaczyna się on opisem powstania świata, mówi o czterech wiekach ludzkości. Złotym, aurea prima i tak dalej, przypominającym biblijny raj bez lęków, kar, praw i niedostatku. Srebrnym, kiedy wygnani z raju ziemianie musieli wegetować w jaskiniach i z trudem walczyć o byt. Miedzianym, pełnym rodzących się konfliktów, wreszcie żelaznym, yy, przeżywanym obecnie pośród rywalizacji, wojen, kontrastów majątkowych, występku i zbrodni.
Właściwa narracja zaczyna się od potopu, który przeżywa jedynie miłująca sprawiedliwość para staruszków Deukalion i Pyrra, a kończy wspomnieniem Juliusza Cezara. Tytułowe przemiany dotyczą działalności bogów, którzy dowolnie zmieniają ludzi w zwierzęta, rośliny, a nawet w gwiezdne konstelacje. Metamorfozie ulega też sam Rzym, no i Owidiusz, który w trakcie tej pracy zmienia się z poety elegika w poetę epika. Po wiekach za sprawą innego wie-, wieszcza podobnej przemianie dozna Gustaw, zmieniający się w Konrada. Największy rozgłos, w dobrym i złym tego słowa znaczeniu, osiągnął jednak Publiusz Owidiusz Naso, czyli właśnie e, wspomniany nasz poeta, dzięki swej sztuce kochania, które to dzieło ze współczesnym nam poradnikiem e, Michaliny Wisłockiej e, łączy nie tylko tytuł. Inna sprawa, że bliższy realnej zawartości dzieła byłby nagłówek Sztuka podrywu. Poeta opowiada tam najpierw, jak odnaleźć dobry materiał na kochankę, jak ją zdobyć, a nade wszystko jak utrzymać. Nieporównane piękności znajdą Rzymianie szczęśliwi pod portykami Pompejusza na forum, w galeriach Liwii, na Adonisowych świętach sposobności nie są rzadsze, lecz najskuteczniej swe sidła zastawiać można w teatrze. Dopiero pod koniec dwudziestego wieku wielowiekowe obyczaje zaczęły się zmieniać, wymagając, by kobiety stały się stroną czynną. Za Owidiusza, podobnie jak w latach mojej młodości, istotna była kurtuazja, takt, inteligencja, no i oczywiście adoracja. Okazji do zapoznawania się dostarczał tam cyrk, a także biesiady, gdzie podawano liczne afrodyzjaki. No a już potem wszystko zależało od mężczyzny. Idź do walki ufny w siebie, a wówczas mogę ci przysiąc, oprze ci się z pięknych kobiet zaledwie jedna na tysiąc. Przy okazji autor podaje wiele sposobów nawiązania kontaktu, podsuwa możliwość wykorzystania służącej, tyle że bez poufałości z nią, na którą to poufałość przyjdzie czas, kiedy wszystko już ułoży się z chlebodawczynią. Niektóre rady wydają się oczywiste, jak elegancja, ale bez przesady, schludność, czystość, a nade wszystko wytrwałość. Możesz wkraść się do jej serca, prawiąc zręczne komplementy. Najskromniejsza jest wrażliwa na czar pochlebstw niepojęty. Nie żałuj obietnic bowiem, lubi je bardzo płeć gładka. Przysięgając wierność, możesz Jupitera brać na świadka.
Dalej wśród tych porad robi się jeszcze ostrzej, a podszepty eksperta wręcz zachęcają do karygodnego natręctwa. Całuj, jeśli ci dziewczyna nie zabrania całowania. Całuj również wtedy, jeśli całowania ci zabrania. W tym momencie ciśnie mi się do głowy własna parafraza z Mickiewicza, że możesz sobie zadawać pytanie, czy to jest miłość, czy molestowanie. Jednak rozczaruje się czytelnik, szukając u Owidiusza pikantnych momentów. Więcej znajdzie refleksji o starzeniu, o niedolach pożycia małżeńskiego i o nudzie, tym śmiertelnym wrogu miłości. Co ciekawe, w swych podpowiedziach seksperta Owidiusz przedkłada kobiety starsze i doświadczone nad świeże młódki. Niechaj inni młode wino zapijają do stukatów, ja pić pragnę stare trunki z czasów dawnych konsulatów. O samej technice miłosnej autor mówi niewiele, zalecając brak pośpiechu i czułość. Sporo za to jest o modzie, kosmetyce, sztuce śmiechu i płaczu, umiejętności dawania podarunków, no i kunszcie oszukiwania. Ale są i rady bardziej intymne, zwłaszcza dla panien. Leż na wznak, jeżeli nieba dały ci uroczą buzię. Jeśli masz plec, przecudne plecy, kładź się na brzuszku, łobuzie. Wysoka winna opierać na łóżku kolana swoje i z lekko schyloną głową toczyć miłosne swe boje. Niby wszystko było takie lekkie, łatwe i przyjemne, a jednak frywolne wiersze musiały mocno zdenerwować starzejącego się cesarza Augusta. Poeta został bowiem wysłany na przymusowy, bezpowrotny urlop do Dacji, współczesna Rumunia, gdzie w Tomi nad Morzem Czarnym, to obecna Konstanca, dożył kresu swych dni mimo wysiłków rodziny i samego poety, aby uzyskać darowanie kary. Inna sprawa, że cesarz Oktawian i tak był łagodniejszy od sowieckich dyktatorów, którzy nie zsyłali literatów, dysydentów do Gagry czy Złotych Piasków, a zgoła mniej przyjemne miejsca, podobne bardziej Wyspom Sołowieckim. Na starość musiała starczyć Owidiuszowi satysfakcja ze swego dorobku. Pisze: dokonałem dzieła, którego nie zdoła zniszczyć ani gniew Jowisza, ani ogień, ani miecz, ani trawiący wszystko czas. Niechaj ów dzień, który ma władzę tylko nad moim ciałem, zakończy, kiedy zechce, niepewny bieg mego życia.
Jednak lepsza część mego ja wzniesie się wysoko nad gwiazdy, a imię moje zostanie niezniszczalne. Gdziekolwiek Rzym rozciąga swą potęgę nad podbitym światem, tam wszędzie będę na ustach ludu. Jeśli jest jakaś moc w przepowiedniach wieszczów, to będę żył w mej sławie na wieki. Słusznie przewidział, tylko ilu pisarzy mogłoby to napisać i w dodatku nie przesadzić.